Witam was z tej strony Sabal, to jest ostatni odcinek z challenge'u, praktycznie za chwilę będziemy się pojedynkować. Zanim nastąpi małe wyjaśnienie. Moi drodzy, parę osób się spięło, bardziej w komentarzach u Jędrzeja, że ja robię tą serię na odwal się albo podchodzę do tego y, również na odwal się. Pierwsza sprawa i najważniejsza. Ja nie mam takowej wiedzy na tak niskim levelu, bo nigdy mi takowa wiedza nie była potrzebna, bo moim zdaniem ciągle siedzieć na tak niskim poziomie to jest po prostu bycie lamusem. Ja wolę jakieś wyższe poziomy, już robić alchemię, więc no ja nigdy tych questów nie robiłem. Po primo, nie znam rynku P L A, nie znam cen, nie siedzę na tym serwerze jak Sanek Putin, Jędrzej oraz Zduniu, więc ja cen no nie ogarniam, więc ja wiem i zdaję sobie sprawę, że przepłaciłem za itemy, no ale teraz jest za późno, nie da się czasu cofnąć, teraz już ogarniam bardziej, no ale co z tego, kogo to obchodzi. No i trzecia sprawa, to miał być pojedynek magów, a jedynym magiem w tym pojedynku byłem ja. No i pamiętajcie o największym Discordzie społeczności Metin dwa, link w opisie, przejdźmy do samych pojedynków, a w tle mieliście moje dobijanie leveli. Dobra, pierwsza sprawa, zasady, moi drodzy. Dlaczego tylko jestem jedyną magiczną postacią, a reszta to są bupeki i inne likany? Po pierwsze, ci ludzie ubrali się na magię. Nie na miecze, nie na szpony, na magię. Większość z nich miała przynajmniej trzydzieści albo czterdzieści procent na magię. Nie wiem, czy razem z rosami, czy dopiero plus rosy, no ale byli na mnie odporni, więc przygotowali się wszyscy na mnie, mimo że nikt z nich nie grał magiem. Po drugie, w zasadach było takie coś, że można było grać postacią z maksymalną inteligencją, a jako że challenge nazywa się Pojedynek Magów, wybrałem B M-a i przez to miałem najtrudniej i w ekspieniu, i w zdobywaniu eku, we wszystkim praktycznie, bo moja postać miała mało odporności i nic nie była, bo nic nie biła, bo to był pojedynek magów. Nawet F M S-a kupiłem z Kadena Ninją oraz yy, szama, szamanem, bo myślałem, że takie postacie będą. No bo Ninja Archer jeszcze się spodziewałem, że mogę to zobaczyć, ale no e, nie było. No i moje wielkie zdziwienie było to, że tylko ja podszedłem poważnie do tego challenge'u i mówię poważnie, ja tak uważam, no bo tylko ja grałem magiem. No jak to jest, że nie dość, że miałem najtrudniej, to jeszcze wszyscy na magię się ubrali. A i co najciekawsze, moi drodzy, ci specjaliści, Jędrzej oraz Zduniu, co grają ileś dziesiąt lat w P L, a nie wiedzieli o tym, znawcy P V P i w ogóle, że można ściągnąć ducha Rospro, a ja się ich pytałem przedtem. Mówili, mówili nie, duszek zawsze zostaje. No to ja zrobiłem postać pod ducha i wyszło jak wyszło. Ale żeby nie było no spina, ja sobie jajca teraz robię. Zaraz wam pokażę najlepsze fragmenty tych pojedynków, nie będę pokazywał całych, bo nie widzę sensu. Zbytnio nawet mordą zasłoniłem H P przez swoją nieuwagę. E, no sorry, może to zrobiłem specjalnie, już nie pamiętam. Byłem trzeźwy, a to sprawia, że mam krótką pamięć. Ale wracając i mówiąc ogólnie, fajnie się bawiłem na tym challenge'u, mimo że szans nie miałem i ja to wiedziałem. Tylko szkoda, że tak to się skończyło, że tylko ja grałem magiem, a reszta naciągała zasady, żeby grać albo W P-kiem, albo Likanem, czyli jak najprościej się da. I wyszedłem na Lamusa, który tylko expił i nic więcej nie robił, bo nic więcej to postaci by praktycznie nie dało zrobić, gdyż słaby damage i mała odporność. To by było na tyle w tym odcinku. E, przejdziemy za chwilę do fragmentów, ale ja już się z wami żegnam. Dzięki za oglądanie, pozdrawiam was Sabal i trzymajcie się ziomy. Tyle zostaje ci H P na tym Likanie po tym...
Zobaczysz na filmie.
<laughs> Pewnie kurwa nic nie robi. <laughs>
Nie, coś mu robię. A ty zbroję ściągnąłeś, żeby dać fory czy coś?
<laughs> Nie. Może ci się coś zbugowało.
Tak, on tak, wy, on tak wygląda, kurde, nie wiem.
To go.
O, spowolnienie siadło.
Może ja z duszka nie biję w ogóle.
Za, za, szybko, za szybko ucieka.
<laughs> Jak ja mało grałem.
Pojebany ten skill w...
No ten duszek coś robi w ogóle.
Nie. To znaczy bijesz mi
<laughs>
Kręci się.
po siedemset czasem.
Ja nie w ogóle nie biję. Ja, ja ten, ja nigdy nie grałem B M w P V P. Ja muszę być bliżej ciebie, a na, najpierw ci napierdalać. Dobra, to była za taktyka. Nie no, ja nie wiedziałem jaki ma range, jak expiłem duży miał range, a tutaj w ogóle nie bił cię, jak byłem obok ciebie nawet.
To znaczy mi obrażenia wchodziły tam po siedemset czasami. Aha. To.
Nie, ni, ni chuja, ja po prostu nie rozumiem, nie rozumiem tej postaci pod względem y, jak działa range. Y. Likan też jest zbugowany, bo nie jesteś obok mnie, a...
Jak teraz latać jest najlepiej, bo go busz, duszek go bije cały czas, nie? On cię trafić nie może, ale cię trafi dechem. A Jędrzej trochę grał, to umie trochę rzeczy robić.
No coś tam się grało kiedyś.
Nie, ja... Ale na pewno dużo H P ci zbijam. Chuj.
No teraz zostały mi trzy tysiące. Ale weź ja...
Następnym razem możemy zrobić pojedynek szamanów, żeby nie było, że magów.
Kurwa, magów! Ja czytam zasady, pojedynek magów. Kurwa, to nie mogę woja wziąć, ja pierdolę.
Ale tam w nawiasie było, że ninja coś tam ten.
No ale dobra, ja dosłownie przeczytałem. I to jest teraz mój problem.
No.
Dobra.
Dobra, ostatnia, ostatni raz.
No to co? No tak.
Mam je, jeszcze jedną taktykę.
No to...
<laughs> Nie powiedzieć, kiedy zaczynamy.
Jebany, ucieka. A, to jest gówno akurat.
W ogóle to rozedrzyć. O, siadło mi rozedrzeć w ciebie, super.
Krwawienie, krwawienie siadło,
Nie, a nie, siadło, ta.
No.
siadło, no.
trzydzieści procent szans. Nie, ja nie potrafię wyczuć tego ducha, kiedy on... Jaki ma range. W ogóle nawet Piotrek Potek nie używałem, bo po co?
Co w moją stronę uciekam? <laughs> Duch ci się chyba skończył, kurwa, teraz to już przypał.
La. Nie, nie chciałem...
Jest! <laughs> Zostało mi tysiąc czterysta.
Nie...
Na farcie już, jak Jędrzej już zaczął uciekać w moją stronę, to już było kurwa coś na ten, że zaraz padnie.
Nie, bo y, wiedziałem, że jak zacznę animację, to on mnie dojebie. Nie chciałem odpalać, ja chciałem ten włączyć. No, trudno. Nie umiem grać B M.
Dobra.
To go.
Kurwa ma ten.
Petardy.
No w sumie nie wiem, czy coś dadzą te petardy.
No jak tak dużo uciekają, to... <laughs>
Hity po tysiąc.
Mała odległość między wami na początku P V P.
Kurwa, rozprom. Dobrze, odpal strach.
W ogóle biegacie jak takie boty po prostu.
Tak, jak cię złapę pod miecz, to koniec.
No już jest chuj. Jest, jest kilka opcji na wyjście z tego, ale to już nie zadziała, jak mnie tak kurwa obliczało coś.
No nie.
Pokażcie trochę emocji, że się emocjonujecie tym P V P.
No bardzo, jak każdy wie jak
<laughs>
No to go, nie? Lecimy.
będzie, to po co mam się emocjonować?
O nie, dwa K przyjebał. Całe emocje w tym pojedynku.
O nie, run Forrest run. <laughs> Kurwa, trafił mnie tym wirem.
O! Za pół życia, co?
No, tak kurwa jak mi zajebał. K S opie.
Ale hity, hity mam małe, jak szycie nie wejdzie, to hity mam bardzo małe.
Uciekaj, uciekaj. Dawaj sobie <laughs> Sabala po drodze. Pas,
Nie wiem, po co mi ten strach, <laughs> jak nie bijesz hitami.
Weź, weź coś jeszcze odpal. <laughs> Aj.
Czekaj, nie mogę trafić ciebie, żeby zgodę kliknąć. Może startować.
Jak ty masz dwadzieścia tysięcy H P, to ja...
Ale hity misuje.
To ja kurwa sobie mogę uciekać. O, jeszcze mnie złapał. O, jeszcze mam ten.
Nie, no.
E, dostałem omdlenie, wziąłem. Po jeden!
A ty masz N N O? Nie.
<laughs> Po jeden biłem z F M S-a. <laughs> Nie, jak mnie złapiesz, to nie mam szans, nie mam jak wyjść. Trzeba dostać wpierdol, najwyżej powiem, że jestem najlepszy, bo oszukiwali.
<laughs> A to jest najlepsze, no, no, no.
Eee.
O, chłop z furii jeździ w tej we w te, zaraz ją zabił.
Dobra. Ja ready.
No.
No i kurwa nawet nie mogę rzucić tej.
Już się nie ruszysz, już się nie ruszysz, już to jest koniec.
Na autoataku, jaki noob.
Nie, no zero autoataku, zobaczysz na nagraniu.
Kurwa, no nic nie mogę zrobić, ja nawet no nic nie mogę zrobić, kompletnie.
Nie, no jeden każ życia zbiłeś, dwa duszki mnie trafiły.
Słuchaj, na, na autoataku każdy potrafi.
<laughs> Mój damage to jest duch, kurwa, tylko taki damage robię, nic więcej. Nie no, źle podszedłem do tej postaci, bo mówię, nie wiedziałem o tej ochronce. Nie wiem, jaki jest range ducha, bo nigdy B M nie grałem P V P przynajmniej.
Urozmaicić, grał najpierw Daggerem, a potem zrobił Bow Challenge.
Ciekawe byście mieli levele, gdybyście wszyscy B M wybrali. Kurwa, by się śmiał.
Dobra, ja ready.
No.
Co, mo możesz jeszcze wybrać B M-ów, to zobaczcie, kto będzie najlepszy.
Dam mu szansy trochę. Niech pobiega w koło.
Zamknij mordę.
Pojedynek B M-ów zrobimy.
Zrobisz takie coś, że crash neta, coś takiego, że ci przylagowało.
A ja, ale...
<laughs> siedemset kurwa, z...
Ping dziewięć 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 to kleisz?
a mam na jednym punkcie.
Po ile bijesz?
Na jednym punkcie.
Po trzysta? Po, po trzysta z duszka bijesz. Nie, siedemset.
Nie, po siedemset. Z...
Mi też bił po siedemset.
No nie, no co ty kurwa, tylko mnie złapiesz i, i sześć.
Oho, ho.
Ja za mały mam level.
<laughs> Jeszcze duszek w sanka leci.
Ja już nawet nie piję, dobra, zajeb mnie, to nie ma sensu.
Nie no.
Zajeb mnie!
<laughs> Dam ci żyć. Ale długo stoisz, to, to na plus.
Co z tego, jak nie mam damage'a, tylko zbiję z ducha.
No jak ja mam czterdzieści magii.
No.
<laughs>
Dobra. Powiedz kiedy.
No to co? Go!
No. Kurwa, osiemset.
Ale to, to chyba do tej pory najciekawszy ten pojedynek, bo wyrównany chociaż.
Run, Forrest, run!
<laughs> Zamknij mordę! Ale to ja też biję tak jak ty. O, chyba to wygram. Nawet jestem przekonany, że to wygram.
<laughs> Weź to nagrywaj, w koło kręcę ekranem.
O. Za mało mnie bijesz, więc szybciej mi się regeneruje H P niż ty mnie bijesz.
<laughs> Nie potuj tam.
Ej, ja widziałem właśnie te czerwone między niebieskimi. <laughs>
O kurwa, weszło ty.
O, rozprosiadło.
O, to teraz problem. A kurwa!
Jest!
<laughs>
O kurde!
O!
Jak miałem ochronkę, to nic mi robiłeś, ale jak już zeszła...
Dla, no bo a myślisz, po co jest to rozpór, kurwa? No to go, dawaj.
Ale on nas tym duszkiem nie bije, wiesz.
O, niebezpiecznie.
O, o to chodzi.
Ale du- co ty mi mówicie, że ducha nie ściąga, jak ściągnął mi ducha? Co ty pierdolicie?
A ej, tu kiedyś nie ściągał na pewno.
Kurwa mać.
A przecież Master Sura pisał na tym, na forum, że jak oddadzą ducha, to wróci do gry.
Tu to zmienili w takim razie. A gdzie ty, Sabal, uciekasz? Co jest z tą kolego nie tak?
<laughs> Zamknij mordę. Czekam, aż mi duch wejdzie.
Zamknij mordę! Jakie...
Do V jeden na pająki do Ekicie.
A teraz wiesz, że masz przejebane.
Ja wiem, bo nic nie mogę zrobić.
Mój główny damage poszedł się pierdolić.
Kurwa, palec.
Ro rozpro ci padło jak coś.
A no...
<laughs> Ale kurwa.
<laughs> Ale już jest po nim.
Ale jakim cudem, no powiedzieliście, że ducha nie ściąga. Tacy zdawcy, kurwa, tacy zdawcy. Mój główny damage ściąga. Ale wpierdol.
Ale dałbym sobie chuja uciąć, że ducha nie ściąga.
Ja też bez kitu, że... Ale a to nie jest tak, że jak jest na powyżej G, to już nie ściąga?
Oni to zmienili chyba jakieś kilka lat temu już.
Ja wiem, że było zmienione. Kurwa, musiałbym Konradka zaatakować Putinem, kurwa. Bo ja się przepalałem.
<laughs> Tak, bliżej nas, bliżej nas.
Trzeba się odsunąć od nich. Dobra, lecimy, nie? Go.
O, nie siadło.
I taktyka run, Forrest, run.
Kurwa, nawet jak masz spowolnienie, tak cię nie mogę dogonić.
No bo ja mam w speedach, kurwa, sto dziewięćdziesiąt trzy. O, kurwa,
O!
O.
wracamy.
A kurwa, pierdolę tą grę, nie chcę się.
Nie no, nie pierdol jej.
<laughs> Idę na Minecrafta.
osiemset palców, lecimy.
Kurwa, B M A wybrałem, jak ten jebany ciul.
I rozpro.
Jak...
tysiąc dwieście rozpro.
Jakim jestem frajerem, nie?
Ale że ja z tą wygrałem?
Walka magów! Walka magów!
Oho.
W W P ków, kurwa, Likan. Walka magów.
Lecimy.
E, gotowy?
No, go.
Kurczę, ale się zestresowałem teraz. No to go.
I ty ładne, po dziewięćset, zajebiście. Wygram to, wygram, wygram, padło N N O! Wir. Wygram, wygram, wygram.
Kurwa nie!
Jest! Rozdaj na konkurs.
Wysu- wysyłają ci.
A, to nie wyślą ci, bo to moje konto.
A, to z Dunią mi wyślą. Już cię oszukał, na tobie zarobił, patrz.
Ale przegram to.
Załadowałeś na konto, wbiłeś mu level, nie?
Nie, to ja tam Yangi dawałem i S M-ki, więc to nie tak.
Dobra, Sabal, mów tak, że zostałeś naciągnięty, że załadowałeś z własnych pieniędzy, że teraz Zdunio cię jeszcze oskamuje.
Ty masz zero H P? Mi się wydaje.
O, o, jakiś... O, o!
Nie!
A co to się stało?
Po jeden.
Ty, ja ci bojową pożyczę.
Ej, ale powiem ci, że słabo ci coś poszło teraz. <laughs>
Ale przyznaj się, że wszystkie pojedynki nie miałeś ubranego E Q i dopiero teraz założyłeś.
No tak.
Tak myślałem.
<laughs>
Tak, go.
Ostatnie miejsce.
O i co teraz, panie bezdechu?
Pamiętaj, że ostatni będą pierwszymi.
Ale spierdalanie.
Drugi skill zmisowany. <laughs> O, wiedziałem.
No wiesz, ja się zrespię do full zaraz, jak chcemy biegać. A to by się skończy ten. Yy, skończy ci się... Kurde pieczone.
Ten dech jest broken, bijak pojebany.
O, i co teraz? I co teraz? Nie złapałeś pod hity i co teraz? Będziesz wył? A i co, Miksie?
<laughs>
<laughs> I co, i co teraz? Spierdalanie, tak? I jeb nadziany na pazur. I co? A dech spalony. Ale podejdź, podejdź i jeb rozedrzeć. Jest okrwawiony, spierdalamy, elo. Jesteś okrwawiony, czy mi się wydaje?
Nie.
Aha, to nie spierdalamy.
Mam okonia. Mam okonia.
A. Co jebano konia użyła? Ja pierdolę. O, okrwawiony, jaka szkoda, ho, ho, ho.
Kolejny okoń.
Ja pierdolę, ej, co, ale kutas jesteś, ja pierdolę.
To specjalnie ten uciekł.
Dobra, no to przypalamy się.
I fascynująca walka.
Przepraszam.
No, rewelacja.
Emocje, chłopie, jak na grzyba.
O, tak, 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 to jest moja chwila, to jest moja chwila. I tak, tak, kurde, tak.
I tak miałem, i tak miałem, i tak miałem jeden H P. Tak miałem jeden H P.
No.
Kurwa.
Następny challenge to szaman wachlarzem, kurwa.
No już widzę, jak szaman łapie wachlarzem kogoś, jak tylko jest tutaj spierdalanie. <laughs>